Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Jedna z ważniejszych informacji w tym pierwszym czytaniu pada w pierwszym zdaniu i pewnie ją przegapiamy. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: wstań, idź do Niniwy i głoś jej upomnienie. Po raz drugi. Bo za pierwszym razem, kiedy Bóg skierował do Jonasza te słowa: wstań, idź do Niniwy i głoś jej upomnienie, to Jonasz owszem wstał. Po czym poszedł dokładnie w przeciwnym kierunku, a potem jeszcze wsiadł na statek, który w tym przeciwnym kierunku miał go wywieźć jeszcze dalej, żeby, broń Boże, do Niniwy nie trafić. Bo to była taka sytuacja, jakby jakiemuś mieszkańcowi Warszawy, nie wiem, w czterdziestym drugim, trzecim, czwartym roku Pan Bóg powiedział: wstań, idź do Berlina i głoś mieszkańcom Berlina, że jak się nie nawrócą, to za czterdzieści dni Berlin będzie zrównany z ziemią. Znaczy wiecie, dla Jonasza nie było lepszej informacji. Niniwa to była stolica Asyrii, imperium, które w ósmym wieku przed Chrystusem podbiło Izrael i od tamtego czasu uprowadziło kilkadziesiąt tysięcy Żydów w niewolę i od tamtego czasu dla Żydów, dla Izraelitów Niniwa to był symbol największej wrogości, jakiej można doświadczyć, największej krzywdy, jakiej można doznać, więc dla Jonasza nie ma lepszej informacji, jak to, że ta okropna, wstrętna, podła Niniwa wreszcie zostanie zburzona. I pewnie tę historię pamiętamy, bo to jedna z plastyczniejszych, bardziej zapadających w pamięć historii biblijnych. Jonasz wsiada na statek, zrywa się burza, marynarze rzucają losy. Z czyjego to powodu ta burza, która uniemożliwia dopłynięcie do jakiegokolwiek portu, los pada na Jonasza. Jonasz każe się wyrzucić za burtę. W odmęty morskie podpływa wielka ryba, połyka Jonasza, co jest symbolem jakiejś śmierci, też jakiejś degradacji Jonasza. Po trzech dniach ta ryba go wypluwa na plażę.
I na tej plaży do tego wyplutego przez rybę Jonasza Pan Bóg się odzywa po raz drugi i nie odzywa się tak, jak my byśmy się odezwali do kogoś takiego, to znaczy dlaczego to zrobiłeś, jak mogłeś, jak śmiałeś, a zobacz, co cię spotkało. Nie. Pan Bóg mówi do Jonasza po raz drugi dokładnie tymi samymi słowami, którymi zwrócił się do niego za pierwszym razem. Wstań, idź do Niniwy i głoś jej upomnienie. Nie ma w Bogu wyrzutu, nie ma w Bogu jakiegoś naigrawania się z Jonasza, poniżania go, nie ma ze strony Boga pretensji do Jonasza, wyrzutów, poniżania, dręczenia go tą jego nieudaną próbą ucieczki. Nie, Bóg powtarza Jonaszowi dokładnie te same słowa. I w tym dokładnym powtórzeniu tych samych słów pierwszego wezwania jest też pewnie ukryta ta informacja ze strony Boga: Jonaszu, nic się nie zmieniło w moim sercu względem ciebie. Tak uciekłeś, tak zawiodłeś, tak zgrzeszyłeś, owszem. Wyparłeś się. Nie chciałeś mieć ze mną i z moim wezwaniem nic wspólnego. Nic się nie zmieniło w moim sercu względem ciebie, ja cię nadal posyłam. Nie dość, że nadal do ciebie mówię, to nadal uważam, że jesteś doskonałym kandydatem do tej misji. I to jest nasze doświadczenie wielokrotnie, kiedy otwieramy Biblię, kiedy słuchamy Słowa Bożego. Tak, Bóg raz po raz mówi do nas dokładnie tym samym słowem, bo my ciągle od tego słowa uciekamy na różne sposoby. Albo otwarcie się przeciwko niemu buntując, albo o nim zapominając, albo wkładając je między pobożne nomen omen bajki. Na różne sposoby uciekamy od tego Słowa Bożego, od wezwania, jakie Bóg do nas osobiście kieruje. Bóg mówi do Jonasza. Bóg mówi do każdego i każdej z nas. Mówi, bo jest Bogiem żywym. Mówi, bo nie jest jakąś abstrakcyjną ideą. Mówi, bo nie jest wspomnieniem sprzed tysięcy lat. Nie jest jakąś mityczną postacią. Jest Bogiem żywym, żyjącym. Bogiem obecnym. Mówi do mnie konkretnie, mówi konkretnie do ciebie. Mówi ciągle od nowa, bo my tego potrzebujemy. Nieraz potrzebujemy tysiąc razy coś usłyszeć, aby do nas dotarło, aby to w końcu przyjąć. I mówi dzisiaj. Dzisiaj Bóg do ciebie i do mnie kieruje jakieś wezwanie, kieruje słowo, które jest konkretnie do nas, które nie jest ogólną informacją dla tłumu, ale jest wezwaniem, które ma dotrzeć wprost do mojego serca.
Tak jak to wezwanie, które Chrystus dzisiaj w Ewangelii kieruje do pierwszych uczniów, których powołał. Wielokrotnie, wiecie, pochylając się, zatrzymując się nad tą Ewangelią, tak sobie myślałem, u Marka to jest pierwsze spotkanie Jezusa z tymi czterema uczniami. Andrzejem, Szymonem, Jakubem i Janem. Co takiego było w tych jego słowach, co takiego w nim było, że ci ludzie zajęci swoją pracą usłyszeli: chodźcie za mną. Wstali, rzucili wszystko i poszli. Co takiego było? Myślę, że jeden trop to jest to, że to było osobiste spotkanie. Nie dowiesz się, co takiego było w tych słowach. Nie zrozumiesz, co sprawiło, że czterech poważnych facetów rzuciło wszystko i poszło za jakimś wędrownym rabbim, jak się sam z nim nie spotkasz. Jak poprzestaniesz tylko na słuchaniu o nim, na czytaniu o nim, nawet dużo, nawet mądrych rzeczy, ale nie wejdziesz w osobiste spotkanie z nim. Nie usiądziesz dzisiaj, nie uklękniesz, nie staniesz i nie zapytasz: Boże, a co mnie masz dzisiaj do powiedzenia? Czego ode mnie chcesz? No można zrozumieć tylko od środka. Słowo Boże można zrozumieć tylko od środka. Ewangelię można zrozumieć tylko od środka, jak w nią wejdziesz, jak się w niej znajdziesz. Jak zrozumiesz, że to nie są tylko pamiętniki apostołów, historia sprzed dwóch tysięcy lat, ale to jest historia, która się dzisiaj dzieje. Twoja historia. Drugi trop to są pewnie te słowa, tak jakie Jezus do uczniów skierował. My tu mamy przetłumaczone: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. Tam w tekście oryginalnym Jezus mówi do nich: chodźcie za mną, a uczynię was, że się staniecie rybakami ludzi. Poieo hemas, uczynię was. Dokładnie tego samego czasownika Biblia używa, kiedy mówi, że Bóg uczynił niebo i ziemię. Tym uczniom na początku drogi, przy pierwszym spotkaniu z nim Jezus mówi: uczynię was, stworzę was. Stworzę was tak, że się staniecie rybakami ludzi. Słowo, które Bóg do nas kieruje, za każdym jednym razem jest obietnicą stworzenia nas na nowo. I to nam próbował uświadomić święty Paweł w tym dość dziwnym drugim czytaniu. Ono z przymrużeniem oka można by powiedzieć, że brzmi obiecująco, zwłaszcza dla panów. Tak? Trzeba, żeby żonaci żyli tak, jakby byli nieżonaci. No czemu nie?
Paweł nie mówi, że, to, że małżeństwo jest nieważne. Paweł nie mówi, że płacz człowieka jest nieważny, że jego radość jest nieważna. Tylko Paweł nam próbuje uświadomić, to wszystko przemija, to wszystko się kruszy. Mijają nasze uczucia, wygasają nawet najmocniejsze emocje, jakie przeżywamy. Ubywa nam sił, kruszy się nasze zdrowie, kończą się nasze pieniądze w którymś momencie. Zawodzimy, tak wszyscy zawodzimy. Także wtedy, kiedy najbardziej kochamy i także tych, których najbardziej kochamy, bo jesteśmy zawodni. Wszyscy. Przemija postać tego świata. I Paweł w ten sposób prowokuje Koryntian i nas prowokuje, żebyśmy sobie zadali pytanie, dobrze, skoro wszystko przemija, to jest coś, o co ja się mogę oprzeć? Jest coś, co jest dla mnie nadzieją? Jest coś, co nie minie, co się nie rozsypie w proch? Coś, na czym można polegać, coś, na czym można zbudować trwałą nadzieję, która za piętnaście minut nie będzie w ruinie? Jest. Jest słowo, którym Bóg cię w każdej chwili jest gotów od nowa stwarzać. Od ciebie zależy, czy wejdziesz w spotkanie z tym słowem. Bo możesz potraktować Biblię jako zabytek literatury semickiej sprzed dwóch tysięcy lat. Umberto Eco pośród licznych swoich literackich wygłupów popełnił kiedyś taki tekst pod tytułem Z przykrością odrzucone. To jest chyba w diariuszu najmniejszym. Z przykrością odrzucone to trzy wymyślone oczywiście recenzje wewnątrzwydawnicze książek. Jedną z nich jest Biblia. I Eco pisze, że to z początku się nawet dobrze czyta. Jest trochę walki o władzę, jakaś intryga, trochę seksu. Potem się robi strasznie nudne. Więc można by wydać pierwszych pięć części. To nawet do ekranizacji by się nadawało. Można tak Biblię potraktować. Ciekawy przykład starożytnej literatury. Można Biblię potraktować jako zbiór aforyzmów. Ot taka mądrość na różne okazje. A można otworzyć Biblię, wsłuchać się w słowo, które przynosi liturgia, z wiarą, że to jest słowo, które Bóg dzisiaj do mnie mówi, nawet jeśli ja go dzisiaj nie zrozumiem. Że to jest słowo, którym Bóg mnie dzisiaj stwarza na nowo. To jest słowo, które ma moc mnie podnieść, ma moc mnie posłać Do tych spraw w życiu, które do tej pory mnie przerastały, które może jakoś mnie ranią, zabijają, ma moc mnie posłać. Mam jeden z takich ukochanych swoich fragmentów Biblii w historii proroka Eliasza. Może pamiętacie, w historii Eliasza przychodzi taki moment, że Eliasz jest zdruzgotany, złamany, nie ma już na nic siły, wychodzi na skraj pustyni, mówi do Boga: Boże, zabij mnie, zabij mnie, mam dosyć. Bóg posyła do niego anioła, ten anioł mu przynosi chleb i wodę. Posiliwszy się, Eliasz idzie przez czterdzieści dni jeszcze przez pustynię na górę Horeb. Tam wchodzi do jaskini i z tej jaskini Bóg go wywołuje na rozmowę ze sobą i zadaje mu jedno pytanie: co ty tu robisz, Eliaszu? I z Eliasza się wylewa cała gorycz, którą w sobie nosi. Wszystkie te dramatyczne doświadczenia, przez które przeszedł. I Bóg mu za chwilę jeszcze raz zadaje to pytanie: co ty tu robisz, Eliaszu? I Eliasz jeszcze raz to wszystko z siebie wypluwa. I potem Bóg mu mówi tylko: idź, wracaj twoją drogę przez pustynię. Nie daje mu odpowiedzi na wszystkie pytania. Tak jak Hiobowi nie daje odpowiedzi na pytania, które Hiob stawiał. Biblia nie jest księgą gotowych odpowiedzi. Nie wystarczy jej otworzyć w dobrym miejscu i będziemy wiedzieli, o co chodzi. Ale jest słowem, które w jakiś tajemny nieraz dla nas sposób wlewa w nas życie. Więc po nią sięgaj. Więc po nią sięgaj raz po raz. Małżonkowie, sięgajcie po Biblię wspólnie, czytajcie to słowo. Zwłaszcza wtedy, jak coś między wami zaczyna zgrzytać. Zobaczycie, że to słowo będzie was stwarzało na nowo jako małżeństwo. Jesteś na jakimś rozstaju dróg, mierzysz się z jakimś cierpieniem nagłym. Otwieraj Biblię, czytaj ją ciągle. Pozwól, żeby twoje serce, twoja pamięć, także twoje emocje nasiąkały tym słowem. Może być tak, że będziesz ją dzisiaj czytać i będzie ci się wydawało, że w ogóle co, co to jest? To nie do mnie, to nie o mnie. Przyjdzie taki moment, że to słowo wypłynie na powierzchnię twojej pamięci, twojego umysłu, twojego serca i okaże się, że jest odpowiedzią, że jest światłem, że jest siłą. Tylko daj sobie okazję, daj sobie szansę mieć je w sobie. Bóg żyje. Jest Bogiem żywym, jest Bogiem, który mówi do ciebie. Dlatego pierwsze przykazanie, jakie Izrael ze sobą niósł przez pustynię, brzmiało: Szema, słuchaj, Izraelu. Słuchaj, bo Bóg tobie ma dzisiaj coś do powiedzenia. Bo Bóg ciebie na nowo chce dzisiaj uczynić, stworzyć mocą swojego słowa. Jak stworzył niebo i jak stworzył ziemię.
Daj Bogu szansę. Daj szansę sobie. Amen.